Nie wolno ci jeść ze stołu. Ale ten jeden, jeden raz i on ma swoje potrzeby. Ale robisz to tylko po to, żeby kogoś Nie czekaj. Udaj się do specjalisty, do trenera, do behawiorysty. Cześć drodzy psiarze, witam Was na kanale u Piesława. Dzisiaj porozmawiamy na bardzo ważny temat, czyli 10 najczęściej popełnianych błędów, które powodują, że nasze życie z psem to pasmo problemów. Decydując się na psa, wszyscy chcielibyśmy, żeby to nasze wspólne życie układało się jak najlepiej, żeby było radosne, przyjemne i żeby tych problemów pojawiało się jak najmniej. I zdarza się tak, że świadomie, a częściej nieświadomie popełniamy różnego rodzaju błędy, które mają duży wpływ na to, jak zachowuje się nasz pies i na to, jak nam się wspólnie żyje. Dlatego wymienię Wam te błędy i postaram się nakreślić, jak ich unikać i na co zwrócić koniecznie uwagę. Pierwszy błąd. Nie rozumiesz, co Twój pies chce Ci powiedzieć. My ludzie porozumiewamy się słowami, mową ciała, gestami. Psy nie mają słów, ale za to również mają mowę ciała i swego rodzaju gesty, którymi dają nam znać, jakie są ich potrzeby, czy czegoś się boją, czy dana sytuacja jest dla nich zbyt trudna. I w momencie, w którym znamy tą psią komunikację, rozumiemy, co pies chce nam przekazać, naprawdę jesteśmy w stanie uniknąć bardzo wielu problemów. Podam Wam jeden z takich przykładów, który wydaje mi się taki znamienny, jeśli chodzi o to, jak brak znajomości komunikacji psa wpływa na bardzo szybkie eskalowanie sytuacji i powstawanie problemów. Idziesz z psem na spacer, z naprzeciwka idzie obcy pies, twój pies się zatrzymuje, ogląda się na ciebie, ty nie reagujesz, bo nie masz pojęcia, o co może chodzić. Natomiast w momencie, w którym będziesz znał psią komunikację, będziesz wiedział, że twój pies właśnie czuje się niekomfortowo i z takim spojrzeniem na ciebie daje ci znać, że nie podoba mi się ta sytuacja i jeśli możesz, człowieku, to weź mnie stąd zabierz, bo może być nieciekawie. No i w momencie, w którym my już właśnie znamy tą komunikację, to możemy zareagować. Możemy tego psa zabrać z tej sytuacji, możemy zawrócić, możemy obejść tego innego psa łukiem, możemy wesprzeć naszego psa. Dlatego komunikacja psa z nami jest taka ważna i zrozumienie tej komunikacji jest bardzo, bardzo ważne i naprawdę pozwoli Wam stworzyć życie, które będzie dużo łatwiejsze. Teraz punkt drugi. Nie jesteś konsekwentny. Często zmieniasz zdanie.
Psy to takie stworzenia, które potrzebują rutyny, rytuałów, zasad i w momencie, w którym pies nie zna tych zasad, bo nie został ich nauczony, bądź ty się właśnie nie trzymasz zasad, które teoretycznie wyznaczyłeś, to pies nie będzie wiedział, jak tak naprawdę ma się zachowywać i on wciąż będzie próbował czegoś. No i tutaj znowu będę Wam dzisiaj podawać przykładami, bo myślę, że tak najłatwiej to zrozumieć. Konsekwencja w zachowaniach, w zasadach dla psa, granicach musi być zawsze. Ale jak to wygląda? Jesz kolację przy stole, twój pies siedzi i tymi błagalnymi oczkami patrzy na ciebie z takim wyrzutem, że ty jesz tego schaboszczaka, a on zjadł tylko tą karmę z miski i masz takie: dobra, ziomek, nie wolno ci jeść ze stołu, ale ten jeden, jeden raz dostaniesz ze stołu. No i dajesz mu ten kawałek ze stołu. Kolejny tydzień ten pies wciąż tam siedzi, patrzy tym błagalnym wzrokiem, ale ty się zaparłeś i mówisz takie: nie, nie wolno ci, nie wolno. Niedobry pies, że tak próbujesz. No wiesz, on próbuje, bo widzi, że czasami się udaje. No i po tygodniu ty ulegasz, już nie możesz patrzeć na te słodkie oczęta, które wciąż błagają o żarcie i dajesz mu znowu kawałek. I jesteś niekonsekwentny. Dlatego konsekwencja to podstawa w życiu, w którym będzie jak najmniej problemów z psem. 3. Nie szukasz pomocy, kiedy pojawiają się problemy, tylko słuchasz jakiegoś Janusza spod trójki, który gówno wie o psach. No tak, czasami nam się wydaje, że my wiemy wszystko. Czasami też chętnie korzystamy z takich porad znajomych, ludzi, którzy nie mają zbyt wiele wspólnego z psami, bo to, że ktoś posiada psa, to jeszcze nie znaczy, że ma wiedzę na jego temat, a tym bardziej ludzie, którzy nie mają psów i 10 lat temu usłyszeli coś od kogoś. Dlatego w momencie, w którym szukasz informacji, masz jakiś problem z psem, to szukaj informacji w rzetelnych miejscach. Potwierdzaj więcej niż w jednym miejscu. A także jeśli ten problem widzisz, że cię przerasta, to nie przeciągaj tego, bo to naprawdę nie ma sensu. Nie czekaj. Udaj się do specjalisty, do trenera, do behawiorysty, żeby ten problem jak najszybciej rozwiązać, zanim on się utrwali psu. I co jest ważne, wybierając czy trenera, czy behawiorystę, Wybierz mądrze. Poszukaj opinii, sprawdź tego kogoś. Dlatego, że jest mnóstwo osób, które podają się za behawiorystów, za trenerów, a tak naprawdę nie mają prawie żadnej wiedzy, bo żebyście wiedzieli, obecnie taki kurs behawiorysty można zrobić w kilkanaście godzin, za kilkaset złotych i nazywasz się behawiorystą, a tak naprawdę nie tytuł świadczy o samej wiedzy, tylko to, co ktoś naprawdę osiągnął i czy potrafi naprawdę coś mądrego powiedzieć i czy ma tą wiedzę. Czwarty punkt. Karzesz psa za zachowania, jakich nie chcesz, ale nie chwalisz go za to, kiedy robi to, co chcesz, a jednocześnie nie pokazujesz mu, czego chcesz dokładnie. Nie jesteś w stanie mu tego wytłumaczyć. O co chodzi? Wydaje mi się, że my jako ludzie mamy taką przypadłość, że łatwiej nam się wkurzać niż cieszyć. Nie wiem, czy wszyscy, ale jakaś część społeczeństwa tak. Więc kiedy nasz pies na przykład szczeka na coś, to się wkurzamy. Nie wolno szczekać, nie rób tak. Okej, może nam to przeszkadzać, można psu czegoś zabraniać, natomiast kiedy on jest spokojny, to tego nigdy nie chwalisz. Ja mam taką zasadę, że nauczyłam się tego, że bardzo często chwalę moje psy, jeśli robią coś dobrze. Oczywiście, jeśli robią coś źle, ja też im zwracam uwagę, ale to jest ważne, że zwracając uwagę, ja nie tylko mówię, że czegoś nie wolno, aczkolwiek nie oszukujmy się, wszyscy jesteśmy ludźmi. Czasami w emocjach rzeczywiście zdarzy się, że ja po prostu powiem nie wolno i koniec, tak? Ale staram się bardziej dać im zachowanie zastępcze. Więc jak na przykład mój pies szczeka przy oknie, to mówię dziękuję, wystarczy, chodź tutaj. Więc jakby dziękuję, on wie, bo to taka nasza komenda, ale wołam go też do siebie. Czy jeśli je coś syfnego z ziemi, czego nie powinien. Oczywiście powiem mu, że nie wolno. Powiem mu, że nie wolno, ale ja go sobie na przykład w tym czasie zaraz odwołam. Chodź tu do mnie. I na przykład skarmię go czymś po chwili z ręki. Żebyśmy pamiętali o tym, u psa trzeba mieć naprawdę dobry timing, żeby on wiedział, za co go nagradzamy. Więc jeśli minie ta chwila, kiedy on przyjdzie do mnie, ja sobie go odwołam, to ja go nie nagradzam za to, że próbował zeżreć coś z ziemi, tylko nagradzam go za to, że przyszedł do mnie. I o tym pamiętajcie. Też na spacerach chociażby. Ja bardzo często mówię moim psom, dobry pies, super pies. Chwalę ich za to zachowanie, tak? Za to, że robią coś dobrze. Bo to się rzeczywiście u psa utrwala. On ma ten bodziec, tą informację, że to, co robi, jest okej. Opiekun jest zadowolony. Dlatego jeśli trzeba, to jasne, czasami trzeba psu, nawet czasami często, coś zabronić, zakazać, skarcić słownie. Oczywiście skarcić mam na myśli, mówiąc tutaj właśnie, że nie wolno zrobić to stanowczym głosem, ale nie krzyczeć. Nie o takim karceniu mówię.
Ale za to pamiętajmy o tym, żeby psy chwalić i podkładać takie zachowania, które chcemy i pokazywać psu dokładnie, co chcemy, bo inaczej on nie będzie wiedział, co my mamy na myśli. 5. Nie zaspokajasz psich potrzeb w odpowiedni sposób. Każdy pies ma swoje potrzeby. Są takie potrzeby, które są takie same dla wszystkich ras psów, tak? Jest to bezpieczeństwo, jest to pielęgnacja, jest to załatwianie potrzeb fizjologicznych, jest to odpoczynek, zabawa, ruch, praca umysłowa. To są takie potrzeby, które ma każdy pies, ale tak naprawdę do każdego psa te potrzeby też trzeba w jakiś sposób dobrać, w zależności od jego charakteru, ale też w dużej mierze w zależności od jego rasy i potrzeb danej rasy. I tak jak na przykład husky będzie miał potrzebę bardzo dużej ilości ruchu, takiego na świeżym powietrzu, tak pies typu owczarek niemiecki będzie miał bardzo dużą potrzebę pracy umysłowej oprócz ruchu. Dlatego dostosuj aktywność do potrzeb swojego psa. Zapewniaj te potrzeby, bo w momencie, w którym Twój pies jest przestymulowany, czyli tego ruchu ma za dużo, to też będzie problem, ale w momencie, w którym tego ruchu jest za mało, to pojawią się jeszcze inne problemy, tak? Husky. Dzisiaj pogadajmy sobie tutaj na przykładzie huskiego. Husky, którego potrzeby nie są spełniane, będzie robił totalną demolkę w domu i będzie wył. Ale co jest ciekawe, to nie tylko husky. Jest mnóstwo ras psów, których jeśli nie spełnicie tej potrzeby ruchu, to one po prostu zaczną się fiksować na różnych obiektach, zaczną niszczyć border collie, czy nawet taki owczarek niemiecki. Mnóstwo psów, gdzie nie spełnimy im potrzeb, one staną się zbyt nadpobudliwe, zbyt szczekliwe, niszczące, wyjące. Dlatego zajmij się jego potrzebami, a spora część Twoich problemów zniknie. 6. Pozwalasz się witać ze wszystkimi psami i ludźmi na spacerze. A to jest jeden z największych błędów, zwłaszcza jak mamy szczeniaczka i później to idzie sobie w dorosłe życie u psa. On się wita ze wszystkimi. Niech się przywita z tym pieskiem, niech się przywita z tym człowiekiem. No i z czasem ten pies rośnie i nie ma granicy. U niego nie ma takiej opcji, że on się może z kimś nie przywitać. Ten pies zaczyna się wyrywać do obcych psów, zaczyna szczekać, rzucać się, zaczyna się wyrywać do ludzi. Nie każdy będzie chciał pogłaskać twojego psa, a twój pies będzie czuł się sfrustrowany, bo on jako szczeniaczek dostawał tę możliwość. Nie, twój pies nie musi witać się ani ze wszystkimi psami, ani ze wszystkimi ludźmi.
Postaw granice. To ty pokazuj psu, kiedy może się przywitać. W innych sytuacjach twój pies ma ignorować obce psy, bo to jest podstawa, której chcesz nauczyć swojego psa. Ignorować inne psy, nie się ich bać, nie być agresywnym wobec nich, nie być natarczywym, nie dominować i wymuszać zabawy nad innymi psami. Nie. On ma być neutralny wobec innych psów, a w momencie, w którym jest taka możliwość, jak najbardziej pozwól mu się przywitać z innym psem, jeśli ten drugi właściciel wyraża zgodę, ale nie rób tego ciągle, bo to jeden z najgorszych błędów i później odstawiają się naprawdę jakieś koszmarne akcje na spacerach. 7. Brak odpowiedniej socjalizacji. Kolejny bardzo, bardzo duży problem, bo pies uczy się przez całe życie, natomiast jest takie bardzo intensywne okienko, żeby się uczyć. U szczeniaka to trwa do 4. miesiąca życia, a później do pierwszego roku życia jest kolejny taki etap i po pierwszym roku życia mamy kolejny etap. No i do tego 4. miesiąca życia to jest taki moment, że co pokażesz szczeniakowi, czy go nauczysz, żeby się nie bał, to on z tym wejdzie w dorosłe życie. On się nie będzie tego bał, czyli dźwięki, samochody, poruszające się przedmioty, dziwne dźwięki, bo to jest ważne, dziwne dźwięki, typu, nie wiem, odkurzacz, że coś ci spada na ziemię, jakaś grzechotka, trąbienie, muzyka z telewizora, cokolwiek. Dużo różnych bodźców, tylko oczywiście nie przesadzajmy, nie włączajmy wszystkiego naraz, bo szczeniak oszaleje, dajmy mu czas i możliwość przystosować się. Natomiast to jest taki okres, gdzie ten pies buduje tą pewność siebie i poznaje świat. Później ten kolejny okres po 4 miesiącach do około roku, pies dalej jest w takim intensywnym okresie socjalizacji i po roku już dochodzimy do takiego utrwalenia wielu rzeczy. No i tutaj my nadal możemy psa socjalizować, bo możemy to robić przez całe życie, tylko będzie to bardziej czasochłonne. Dlatego pamiętaj, socjalizuj go przez całe życie, nigdy się nie poddawaj, ale nie daj ciała w tym pierwszym, najważniejszym okresie, bo to zaboli Cię najmocniej. Nie uczłowieczaj psa. Tu chyba szybko i nie wiem, czy trzeba dużo tłumaczyć. Mamy taką przypadłość, że uczłowieczamy psy i mówimy, on mi zrobił na złość, Boże, jaki on jest wredny. Nadajemy im emocje i zachowania takie nasze ludzkie. Psy widzą świat inaczej. Nie odbierają go w tak bardzo złożony sposób jak my. Bo pomyśl o tym, że jeśli robisz komuś na złość, to znaczy, że ty masz świadomość, że robisz coś, czego wcale nie potrzebujesz zrobić, ale robisz to tylko po to, żeby kogoś.
Myślisz, że twój pies ma aż tak logicznie złożone myślenie, żeby mieć takie nasikam mu do butów, bo właściwie to nie chce mi się sikać i nie mam żadnego powodu, żeby tam sikać, ale nasikam mu, bo zadziałam mu na nerwy. On się później na mnie wydrze, ale ja będę miał satysfakcję, bo go podkurwiłem. No nie, uwierzcie mi, psy nie mają aż tak skomplikowanego myślenia, więc nie uczłowieczajmy ich. Psy to też nie dzieci, to nadal psy. Możemy je kochać i chcieć wszystkiego najlepszego dla nich, ale to nadal psy. Punkt 9. Ignorowanie zachowań, które są nieakceptowalne, bądź śmianie się z nich i oczekiwanie, że one same miną, a w tym czasie one mają możliwość się utrwalić i zachować u psa na dłużej. Taki przykład. Twój pies wskakuje na stół. Robi to przy gościach i wywija tam jakieś manewry i macie takie haha, ale super, nie? Patrz, jaki on jest zdolny, patrz, jaki on jest super, wskoczył na stół, o, dobry pies. No i twój pies właśnie dostał pierwszą nagrodę. Nie dość, że mu się udało wskoczyć na ten stół. Dwa. Nie kazałeś mu zejść. Nie dowiedział się, że robi coś złego. Nie powiedziałeś żadnego fe, nie wolno, nie, zejdź. Nie, on sobie tam został. I jeszcze go nagrodziłeś swoją aprobatą, czyli śmiechem. I takie zachowanie zaczyna się utrwalać, a później ty się wkurzasz, że on robi coś, czego nie powinien i co ty masz teraz z tym zrobić. Czasami dopuszczamy do sytuacji, tak jak powiedziałam wcześniej, trochę nieświadomie, trochę nie zwracając uwagi na pewne kwestie, dopuszczamy do tego, że pies zachowuje się w bardzo nieodpowiedni sposób, a my na to nie reagujemy. I docelowo to zachowanie z czasem jest tak mocno utrwalone, że żeby oduczyć tego psa, zaczyna się robić naprawdę ciężko. Dlatego reaguj szybko, nie odpuszczaj, bądź konsekwentny, nie śmiej się z takiego zachowania i nie oczekuj, że ono samo zniknie. Stawiaj granice. Punkt 10. Brak cierpliwości i popędzanie psa na spacerach, w treningach. Zacznijmy od tego, że żyjemy w świecie, który pędzi do przodu w zastraszającym tempie i my też pędzimy. Nam też się śpieszy. Tylko że pies tak tego nie widzi. On żyje w trochę innym świecie niż my. I on ma swoje potrzeby. Potrzebę odpowiedniego czasu, żeby załatwić to, co musi, jedynkę i dwójkę na spacerze. Odpowiednią ilość czasu potrzebuje, żeby sobie powąchać, poeksplorować teren. Ale też w treningach różne psy uczą się z różną prędkością, więc dostosuj tą prędkość do swojego psa, nie popędzaj go, nie bądź niecierpliwy. Trzeba mieć tą cierpliwość do psiaka i w momencie, kiedy pojawi się to zrozumienie do psa, taka cierpliwość do jego zachowań, to uwierz mi, życie się stanie łatwiejsze. I nie tylko dlatego, że u Twojego psa te problemy będą mniejsze, rzadziej zaczną się pojawiać, może szybciej uda Wam się coś przepracować, ale w tym przypadku, w tym podpunkcie to Twoja głowa.
Kiedy Ty znajdziesz tą cierpliwość, odpuścisz i przestaniesz się śpieszyć, to zobaczysz, że zrobi Ci się lepiej, po prostu lepiej. Będzie Ci się łatwiej żyło. Te spacery z psem, treningi będą przyjemniejsze, bo nie będzie tej presji, czasu, pośpiechu. Będzie łatwiej. Usłyszeliście ode mnie dzisiaj 10 potencjalnie niebezpiecznych błędów, które popełniamy w wychowaniu psa i we wspólnym życiu z psem. Mam nadzieję, że udaje Wam się ich unikać, ale powiedzmy sobie szczerze, jesteśmy ludźmi, popełniamy błędy i jest to całkowicie normalne i zrozumiałe. Natomiast co najistotniejsze, trzeba pracować nad tymi błędami, zmieniać to i wprowadzać takie zdrowsze i mądrzejsze zasady w życie. Dziękuję Wam bardzo, kochani, i na koniec poproszę Was, zostawcie mi komentarz z informacją, jakie Wy popełniliście błędy w wychowaniu swojego psa i jakich błędów najbardziej żałujecie. Chętnie się dowiem. Dzięki bardzo za ten odcinek i zapraszam do kolejnych odcinków. Bądźcie ze mną i pamiętajcie, macie minus 10% na pies Piesław, na cały asortyment w sklepie piesław.pl. Zapraszam i miłego dnia!